8 października roku 2021 Rockstar na swojej stronie ogłosił, że za niedługo ujrzymy oficjalny remaster legendarnej trylogii GTA. GTA 3, Vice City i San Andreas. Gry, które za swoich czasów rozwaliły system. Były po prostu bezkonkurencyjne i zachwycały graczy, jak na tamte czasy, zabójczym realizmem. Ilość powodów, przez które tak bardzo pokochaliśmy tamte tytuły, ciężko było zliczyć. W związku z tym na wieści o remasterze w sercach szczególnie tych starszych graczy pojawiła się euforia oraz ekscytacja. Wreszcie będzie można przypomnieć sobie piękne czasy młodości i ponownie zagrać w trylogię, która otrzyma całą masę usprawnień oraz ulepszoną grafikę, w pewnym stopniu dopasowaną pod dzisiejsze standardy. 22 października 2021 roku Rockstar wypuścił trailer swojego zajebistego remastera, no i u niektórych graczy ta cała ekscytacja bezpowrotnie poleciała se w inne, odległe zakamarki kosmosu i nie raczyła powrócić. To, co ukazywał trailer, no nie wyglądało zbyt kolorowo. A może to właśnie wyglądało zbyt kolorowo i w tym sęk. Okazało się, że nowiutkie GTA będzie bardziej przypominało jakiegoś Gumbola, aniżeli klimatyczne gry, które pod względem otoczki oraz atmosfery będą garściami brać przykład ze swoich rodziców. Twarze postaci to był jakiś nieśmieszny żart. Wszystko wyglądało tak, jakby zostało zlepione z plasteliny. Fani pomyśleli, że no dobra, no wyglądało to może nie najlepiej, ale na pewno gry będą nadrabiały, no wiecie, gameplayem, innowacjami, dodatkową ekskluzywną porcją nowego kontentu, ciekawostkami różnymi, usprawnieniami, no i w ogóle. W skrócie mówiąc, to nadzieja cały czas wisiała w powietrzu. Niecały miesiąc później, po opublikowaniu trailera, trylogia została opublikowana, a hype z nią związany sięgnął zenitu. Niestety nie do końca z powodów, które to wam tu sekundkę wcześniej wymieniłem. Remaster wyglądał według wielu jak gówno i zbierał u recenzentów takie baty, że głowa mała. Nie dość, że zmartwienia graczy z trailera dotyczące wyglądu postaci oraz ogólnie tekstur okazały się aż zanadto trafne, to gameplay, w którym pokładano tak wiele nadziei, nie został urozmaicony praktycznie w ogóle. Ciekawostek nowych de facto nie było. Usprawnień tak właściwie to też nie, a do tego z każdego zakamarka masowo wylewały się błędy, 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 no i błędy. Misji niektórych to nawet nie dało się przejść. Wszyscy co chwilę napotykali jakąś źle umiejscowioną teksturę, brak kolizji, a to jakieś breakdance'ujące latarnie. No ogólnie poziom partactwa wypierdolił poza skalę. Ciężko było to w ogóle ująć słowami. Najlepsze było to, że ta totalnie przeciętna grafika, jak na standardy 2021 roku, została opakowana w optymalizację, która przypominała nam premierę GTA 4 na pecety. Tu zacinki, tam zacinki, na pececie jakieś errory wywalające do pulpitu, no cała paleta errorów, generalnie rzecz ujmując. No a jak już ktoś przymknął oko na te 500 bugów, to mógł w końcu zatracić się w podziwianiu popsutych mechanik, jak chociażby lot hydrą czy jetpackiem. Kolejną bekę społeczność miała z tego, że Rockstar musiał na kilka dni wycofać możliwość gry w te tytuły Gdyż okazało się, że ci wybitni inżynierowie z Grove Street Games, bo to właśnie to studio skleiło to dziadostwo, zapomnieli usunąć masę niepotrzebnych plików, w tym rzeczy dotyczących beta contentu oraz samych piosenek, do których Rockstar nie miał nawet odpowiednich licencji. Ten krab, co więcej, kosztował 270 zł. Jako wieloletni fan serii poczułem się tak, jakby ktoś zesrał mi się na twarz i to czymś, co ja nie do końca potrafię zmyć. Złudzeń nie było. Było pewne, że Rockstar totalnie tą akcją się pogrążył i że z tego bagna się już nie wygrzebie. Goście, którzy są postrzegani jako profesjonaliści, którzy są wyznacznikiem jakości w branży gier komputerowych, zbezcześcili dziedzictwo wspaniałych gier, którym to jakby nie patrzeć, zawdzięczają swój sukces, no i miliardy zarobionych dolarów. Do tego okazało się, że PR-owcy w tej korporacji też są do wymiany, podobnie jak i sam szefuncio Take-Two, ponieważ ten wypalił do mediów z szeregiem super udanych wypowiedzi, mówiąc, że nie no, byki, co wy? Definitywna edycja to jest sztosik. No dobra, okej, są jakieś błędy, ale kto by się tam tym przejmował? Zresztą wszystko naprawione już jest. Jak ja to zobaczyłem, to odniosłem wrażenie, że ten chłop to nawet nie wiedział, o co chodzi z tą trylogią, no bo prawdopodobnie był zbyt zajęty z księgowością przeliczaniem tych dolarów, które to tam ze sprzedaży tego syfu co chwilę napływały. A ta sprzedaż to był największy hit. No bo w sumie dlaczego ten szef tego Take-Two miał odwagę ludziom prosto w oczy takie pierdolety w mediach rozpowiadać? No właśnie dlatego, że projekt Definitive Edition okazał się być dla Take-Two jednym wielkim sukcesem finansowym. Sukcesem, który byłby 100 razy większy, gdyby się do tego przyłożyli oczywiście. Niemniej zlecili oni jakimś tam ogórkom zrobienie tego remastera, coś tam im zapłacili, nie narobili się przy tym absolutnie nic, w ogóle się nie narobili, a potem to sprzedali tego wiele, ale to wiele milionów egzemplarzy. Tak, edycja definitywna dla Take-Two była naprawdę eleganckim biznesikiem. Nawet pomimo tego, że remaster dalej nie został naprawiony i nigdy nie zostanie. Kilka patchy owszem było, niemniej te często nie skupiały się na tym, na czym powinny. Większość raportowanych przez społeczność błędów została nietknięta. Dalej odwalają się cyrki z latarniami i teleportującymi się zderzakami, dziwne dźwięki w menu pauzy,
Oh, yeah. <laughs> Yes.
kompletnie rozdupcona fizyka na wyższych framerate'ach, bolące w oczy LODs, koszmarna praca kamery podczas sterowania jetpackiem i zupełny jej brak podczas sterowania hydrą. No i dalej oczywiście mnóstwo miejsc, gdzie a to brakuje kolizji, a to rzeczy lewitują. Największym problemem jest to, że te gry są tak zajebiste, że nawet z tym wszystkim gracze lubią w to grać. Rockstar i Take-Two to widzą, więc nie zamierzają niczego ruszać. W końcu ludzie i tak grają. Także definitywna trylogia to tak naprawdę genialny ruch ze strony Take-Two. Wykorzystali oni potencjał remasterów i to, że ludzie lubią sobie kupić gierkę, którą lubili kiedyś, aby ograć ją ponownie w lepszej grafice. Korporacja zauważyła też, że ma w zanadrzu mnóstwo genialnych gier, które to są omijane przez wielu młodszych graczy ze względu na ich zacofanie techniczne oraz niską kompatybilność z obecnym sprzętem. No bo przecież instalując RGL-a czy tam innego Steama i ściągając na przykład takie GTA Vice City, musimy zrobić kilka rzeczy.
Downgrade na początku, potem instalacja jakiegoś silent patcha, jakiś tam widescreen fix by się przydał, coś na FPS-iki, żeby ich nie było za dużo, no bo gra się pieprzy, a do tego to może jakieś fajne światełka, czyli Project 2DFX. I generalnie spoko, instalacja tego jest prosta, ale zawsze coś trzeba zrobić. A jak ktoś się nie zna w temacie i po prostu nie ma ochoty się z tematem poznawać, to ma wszystko w dupie po prostu i dla świętego spokoju, żeby wszystko się odpaliło bez instalowania modów, kupi sobie tę definitywną edycję. Take-Two biznes w miarę kuma, nie można im tego odbierać. Swoje zarobili. Wiedzieli po prostu, że nawet jeżeli ich produkt nie będzie najwyższej jakości, to sentyment, nostalgia, czy też chociażby ta kompatybilność i wygoda, to są mocne aspekty, które finalnie zagwarantują im miliony graczy, którzy zdecydują się na zakup remasterów. Oczywiście z drugiej strony, gdyby zrobili dobrą trylogię, która zyskałaby rozgłos, pewnie sprzedaliby tych kopii znacznie więcej, no ale wówczas musieliby oddelegować ludzi zajmujących się online'em, no i szóstką. Więc owszem, kopii byłoby sprzedanych więcej, ale pytanie brzmi, jak ten zarobek z lepszego remastera przełożyłby się chociażby na straty wygenerowane z nieco zaniedbanego wówczas online'a. No właśnie. Lepiej zatem było wynająć do zrobienia remastera ogórasów, a konkurencję wyplenić. Mam tu jak coś na myśli to, że Take-Two zanim wypuściło trylogię, to zaczęło pozywać moderów, co jeszcze bardziej utwierdza w fakcie, że ich plany dotyczące jakości remasterów nie były ambitne. W końcu banowali moderów dlaczego? Ano dlatego, że bali się lepszej od siebie konkurencji. Szkoda tylko, że jeżeli już tak bardzo mieli tę trylogię w zadzie, to że faktycznie nie wzięli może jakiejś tam nieco lepszej ekipki do wykonania tych remasterów. No bo Grove Street Games, wcześniej znane pod nazwą War Drum Studios, to firma zajmująca się robieniem gier mobilnych i to do tego niezbyt kompetentnie. To studio jest odpowiedzialne chociażby za mobilny port Arka, który też nie może się pochwalić dobrą opinią u graczy. Owszem, to studio miało doświadczenie w robieniu remasterów GTA i no może to zaważyło, że wybór padł na nich. No ale kurde, to niczego nie zmienia. Przecież te remastery, co oni zrobili, to te, tam no wiecie, na dziesięciolecie Trójki oraz Vice City oraz na dziewięciolecie San Andreas. Remastery tych gier wyszły na telefony i nowsze konsole i nie bez powodu nie zostały one zbyt dobrze przyjęte. To, co musicie wiedzieć, to że ogólnie te remastery, a zwłaszcza remaster San Andreas na konsole, to była totalna porażka pod względem jakości wykonania. Zmierzam do tego, że Rockstarowi oraz Take-Two wówczas powinna zapalić się czerwona lampka. Powinni przemyśleć po prostu kwestię tego, że warto chyba byłoby poszukać jakiegoś tam bardziej kompetentnego podwykonawcy, jeżeli sami nie chcą zajmować się remasterem tak ważnych dla nich tytułów. Tymczasem nie dość, że Take-Two wraz z Rockstarem weszło tutaj dwa razy do tej samej zatrutej wody, to do tego mam wrażenie, jakby Grove Street Games dostało jakiś chory deadline od Take-Two. Chodzi mi o to, że Grove Street Games po prostu nie dostało szansy nawet dopracować porządnie tych gier, przez co zostały one wydane z mnóstwem błędów. Do tego z mniejszą ilością pogód i tak naprawdę jedną otoczką graficzną na całą mapę. No a nie tak jak to było w oryginalnej grze, gdzie każdy region mapy oferował inne palety kolorów, no i inny klimacik.
Wisienką na torcie była z kolei masa beta contentu, jaka została pozostawiona w plikach gry. To też przecież tylko jeszcze bardziej podkreśla zupełny brak profesjonalizmu przy tworzeniu tej produkcji. Kolejna kwestia to, że, tu uwaga, Definitive Edition zostało stworzone na podstawie tego ciulatego remastera sprzed dekady, który przecież, jak już gadaliśmy o tym wcześniej, też był niewypałem. Stąd właśnie sporo mechanik jest po prostu na chama przeklejonych z wersji mobilnych, co potem skutkuje tym, że w takiej hydrze nie da się ruszać kamerą, a w jetpacku gra cały czas próbuje skierować kamerę do przodu, co okej, ma jak najbardziej sens na telefonie, no ale nie na pececie. No co oni chcieli takimi niedoróbami osiągnąć? Do takich rzeczy moim zdaniem to trzeba doglądnąć przed wypuszczeniem swojej gierki do sprzedaży. Tak samo te ich wielkie usprawnienia. To to już w ogóle się przecież nie broni. System drive-by dalej bez celownika, GPS pokazujący nieraz trasy totalnie od czapy, czy koło wyboru broni, czy radia. Co to ma być? Dobry moder by to pewnie w parę chwil zaimplementował i jeszcze by lepiej działało. A tu ponoć jacyś specjaliści nad tym pracowali. Sorry, ale trochę tego nie widać. Mimo wszystko jednak plan Take-Two się sprawdził. Co prawda, o ile Take-Two nigdy nie chciało, aby Definitive Edition było jakościowe, to jednak to, co Grove Street Games skleiło, było jeszcze bardziej beznadziejne niż Take-Two się w ogóle spodziewało. Potem Take-Two coś tam przecież musiało zainwestować w naprawę tego badziewia, albo dobra, w sensie, że jakby w udawanie, że coś tam naprawiają i w ogóle. Tak bym to bardziej nazwał. Tak czy inaczej, definitywna edycja sprzedała się w ogromnej ilości egzemplarzy w cenie za wysokiej o jakieś moim zdaniem 50%. Pośród masy niezadowolonych graczy nie pojawiło się wcale tak mało tych komentarzy dobrych, że fajnie było wrócić do tej trylogii, że fajnie było przywołać sobie dawne wspomnienia, że fajnie było móc w końcu poznać tę grę, no bo wiecie, na przykład grafika pierwowzorów z uwagi przykładowo na wiek danej osoby, tej osobie mogła nie odpowiadać. A to wszystko pokazuje, jak zajebiste, zwłaszcza na swoje lata, musiały być oryginały tych gier. Że nawet mimo odwalenia takiego szajsu, dalej pojawiło się dużo pozytywnych opinii. Opinii, które wcale nie wynikały z tego, że odwalono kawał dobrej roboty, tylko właśnie z tego, że te remastery zaprezentowały trzy te same zajebiste historie, tych samych zajebistych barwnych bohaterów oraz dzięki zastosowaniu takiego, a nie innego silnika, bardzo zbliżony do pierwowzorów gameplay. Najlepsze jaja to jest to, że Take-Two tak się podnieciło easy kaską z tej trylogii, że niedługo potem wydali jeszcze większy shit, czyli remastera Red Deada 1. Jednakże bali się, że bugów będzie dużo jak przy trylogii, więc wzięli i zamiast udawać, że rzeczywiście robią remaster i przenosić grę na inny silnik i tak dalej, to po prostu przeportowali grę na nowsze konsole i na Switcha, usunęli limit 30 klatek i bajabongo. I cyk, remasterek gotowy. No ja pierdolę, i do tego jeszcze za ten delikates wzięli prawie dwie stówki. Jedyny plus to, że tym razem nawet nie próbowali niczego usprawniać, przez co nie wytworzyli 500 tysięcy błędów po drodze.
Stąd też kontrowersji zbytnich nie było. Chłopaki po prostu mają takie zabiegi we krwi, co fajnie widać na przykładzie piątki, która była rewydawana też ze, nie wiem, 100 razy na przeróżne porty. Dobre chociaż to, że ta najnowsza wersja faktycznie dużo różni się od edycji z Playki trójki czy tam z Xboxa 360. Także strategia wygląda pewnie tam u nich teraz tak, że wypuszczą tę szóstkę, która będzie pewnie totalnym dziełem sztuki, na której zasłużenie zbiją fortunę, a potem pewnie na jakichś tam remasterkach i reedycjach dalej będą sobie mniejsze lody kręcić. Więc pewnie znowu trzeba będzie uważać, żeby znowu nie przepieprzyć tam dwóch czy trzech stówek na jakimś podejrzanym cash grabie, bazującym na naszym sentymencie na przykład. Pokroju właśnie tego super remastera Red Deada 1. Jak fajnie wam przypomniałem, na co przepieprzyliście niegdyś prawie 3 stówki, to teraz zostawcie lajka w podzięce i wpadnijcie na wideo, które macie na górze z pogromców mitów z Red Deada 2. Tymczasem dzięki wielkie dla patronów za wielkie wsparcie, trzymajcie się i do zobaczenia. Strzałeczka.